Siemanko, ja jestem Wiktor, a to jest mój kolejny odcinek z Minecrafta Survival. Dzisiaj wybierzemy się do kanionu. O, a to skąd się wzięło? A, nie ten przycisk. Poczekajcie, o, okej. Jestem już w dobrym widoku. Co to? Ktoś mi grzebał w ustawieniach. A! Nie, what the fuck. Dobra, przeżyjemy. I tak, dzisiaj mieliśmy się wybrać do kanionu, znaczy do jakiejś kopalni, żeby zdobyć, Jezus, gdzie ja to biorę? Żeby zdobyć jakieś surowce, ponieważ te surowce się przydadzą. Co ja robię? Te surowce się przydadzą do naszego domku. I tak, nawet nie mam jak zrobić mięsa. Jestem po prostu tak biedny, nawet mój dom jest bez dachu, więc to jest tragedia. Ale mi się sadzą już drzewka, jest nawet plusy są, że mam sadzonki, piękne sadzonki kochane. I tak, gdzie się tu wybrać do jaskini? Popatrzcie, mam tak. Pustynia. Może tam coś będzie, bo myślę, że tutaj raczej nie mam na co liczyć. Tutaj jak już coś, tak piękny skok. Jedyne szybkie zejście z tej jakże olbrzymiej góry. Czyli co, idziemy tam. Tam, tam i tam pewnie coś będzie. Mam taką nadzieję. Bo jak nie będzie, będzie źle. Ale pewnie będzie. Dobra, tutaj owieczki się pasą na tej jakże fajnej górce. Tutaj nic nie ma, nie ma. Dobra, idziemy tam. Może tam coś będzie. I oczywiście dwa mięska na pasku żywności, super, zacnie. Tam coś może być. Tam jest tak górzysto. Tutaj fajny, fajny teren tu jest w ogóle, tak teraz właśnie spojrzałem, że tutaj nawet jest spoko. My mieszkamy na tej górce, tak, a tu jest kopalnia jakaś, dobra. Zaczynamy. Nawet pochodni nie mam. Enderman. Chyba. O nie. No tak, Enderman. Ja go słyszę. O nie. Masakra, nawet nie wziąłem miecza. Tragedia. Muszę iść szybko po drewno. Taki pierwszy wypad to zawsze jest taki nieogarnięty lekko, ale wiecie. Od czegoś trzeba zacząć. Dobra.
O, weźmy już całe drzewko, rozwalmy. I musimy chyba świnkę jakąś niegrzecznie zabić, bo jak widzicie, mój pasek żywności jest w krytycznym stanie i my długo nie wytrzymamy. Więc muszę nawet zarżnąć jakąś świnię i zjeść ją tak na surowo. No chodź, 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 no chodź, chodź do Wiktora. Dziękuję. Dobra, da półtora serduszka, jedno mięsko, więc no sporo jeszcze tego mięska, musimy przynajmniej z 4 sztuki. Dała 3, dobra. Dobra, myślę, że tyle wystarczy, choć tam jest jeszcze świnka, to tam, o, nawet dwie są. Też coś jest? Nie, dobra, tylko mi się wydawało. Tam jest chyba nie, tam jest owca. Myślałem, że tam już jest nasz widoczny budynek, ale nie. Przewidywało mi się, znaczy przewidziało mi się. Dobra, bierzemy i jemy, robimy pochodnie jedną, ale jedną, może nawet tyle wystarczy. Ops. I tak, 6, tak, tak, mamy 4 pochodnie. Szacun. I idziemy tutaj. O nie, tu coś jest, ja już to czuję, że tu jest coś więcej. Oj! Fuck, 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 dlaczego? Lejesz go! Drewnianym go, co się będziemy pierdzielić? Leżysz. Okej, tu się wychodzi. Nie, tu jest więcej tego. Tu coś chyba będzie. Dobra, już nie mam nawet węgla. Jest lipa. No cóż, mogę tutaj zajrzeć, bo tu znaczy... Nie, no po co, to jest gravel. Nawet się nie opłaca. Dobra, idziemy tutaj, weźmiemy jedną pochodnię stąd i stąd. Jeszcze tu się... Jak ja nie lubię tych dźwięków, one są takie niepokojące lekko, no bo weźcie, tak idziecie sobie nagle taki, wiecie, przeraźliwy dźwięk, no to lekko to nie jest normalne. Dobra, mamy teraz, już będziemy mieć 8 pochodni, więc rośniemy w siłę. I tak, tutaj nie ma nic, tu nie ma nic. O, nie topesz. I jeszcze dalej, dobrze. I tu się kończy. Ale jest węgiel. A węgiel zawsze się przyda na początek, bo z czegoś trzeba przepalać. A od razu też doświadczenie poleci. To jest, wiecie, to jest biznes. Jezus, nie chce mi się pieprzyć tym drewnianym kilofem, już go skończę i będę miał spokój.
Już? Nie, tu jest jeszcze. No, dobrze, w końcu jest. Coś szybszego już w końcu. Tak, udało się. Dobra, tu jest jeszcze. No, trafiliśmy na sporą rudę węgla. Znowu coś mi buczy. Coś w tym miejscu, coś tu musi być, jakaś druga jaskinia. Bo coraz głośniejsze są te odgłosy. Sprawdzimy to. No tu jest coś głośno. Chwila. Oj! No tu już jest przegłośno, więc coś tu jest. Coś tu jest. Oj. No coś tu jest. Coś tu na stówę jest albo spawner. Chwila. O, coś ciszej. Chwila. Dobra. Idziemy w dół na razie, znaczy kopiemy w dół. Nie mamy pochodni. Mamy 20 węgla, to mamy już 12 pochodni. Rośniemy w siłę, ja wam to mówię, za chwilę będziemy mieć 3 staki. Dobra, kopiemy się teraz tak. Przed siebie pójdziemy, bo tu coś słyszę, słyszę tak głośno nawet. Tu jest ziemia. Może coś obok tej ziemi będzie? O, chyba nie. Dobra, tu jest gravel, więc nie będziemy się przez gravel przekopywać. Nadal nic tu nie ma. O, żelazo, dobra, no to jednak coś tu jest. Przynajmniej dla mnie ciekawego. Mamy przynajmniej sporo jest tego żelaza, bo zawsze jak na początku znajduję żelazo, to jest to dwie sztuki, a tu już mamy 6. Na 2 kilo wystarczy. Bo ja wam mówię, rośniemy w siłę, jeszcze któryś setny raz powiem, ale to będziemy mieć tego więcej.
Dobra, tyle, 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 tyle. Dobra, to chyba się nawet już nie opłaca kopać do góry, znaczy w dół. Zaraz znajdę, gdzie tu jest taki poziom największego takiego, wiecie, głosu. Tych kutasów. Chyba nigdzie. Dobra. To się będziemy pierdzielić, idziemy gdzieś dalej. <gasps> Noc jest. O nie. Naprawdę. Nie. Noc. Fuck. Dlaczego? Dlaczego? Ja nie chcę, boję się. O, tu jest nawet bezpiecznie. Takie wyjście jest spokojne, tutaj żadnego przejścia dalej nie ma. Możemy iść tutaj spokojnie, spokojnie. Naświetlmy lekko okolice. Dobra, tu nic nie ma. Więc myślę, że możemy iść do naszego domku. Ktoś chyba przyszedł do mnie. Poczekajcie, zaraz przychodzę. Dobra, ja już jestem. Znaczy tak zbytnio długo mnie nie było, bo tylko 2 godziny. Tak, taka głupia sytuacja, ponieważ jak wam mówiłem, goście do mnie przyjechali, wiecie, tam oczywiście powitanie, wiecie, specjalne. I potem mój wujek, fanatyk rowerów, wybrał się ze mną na rower. I tak właśnie minęło 2 godziny. Nawet więcej. Jest 17, ja to nagrywałem, o Jezus. O nie. A ja to nagrywałem o 15:30, znaczy nie, o 14. Pierdalać. Dobrze! O to mi chodziło. Tak, no i tak właśnie minęło i teraz to nagrywam, dokańczam to. Tu jest kutas. Ale fart, Jezus Maria, nie, ja idę do domku, pierdzielę to. Pójdę się wyśpię i może coś zrobię tam u siebie. Tylko gdzie to jest? Jezus Maria. Będę się przebijał. Kurwa. Ja. Szybko, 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 szybko. Sorry, że wam mogę pluć do mikrofonu, znaczy do waszych głośników, znaczy... Jezus Maria, 2. Dlaczego? One mają... A!
Dobra, spieprzyłem im. Przynajmniej tak myślę. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Nie, to jest... <gasps> Nie spierdoliłem im, nie. A, dlaczego? A spierdalaj, kutafonie pierdolony. Chuj ci w cyce. Czemu ja ich kilofem nie jebę? Fuck, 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 fuck. Trzy jaja. Spierdalaj. Ci kur... Hit za hit, naprawdę, no kur... Gdzie? Gdzie? Gdzie to jest? Tu. <gasps> Ja pierdolę. Tak blisko domu. To jest skandal. Creeperów od chuja tu wzięli. Moje exp. Leci, leci, leci. No, do taty, kutasy. Dobra, teraz musimy się dostać na górę. Będzie łatwe w takich warunkach. Dobra, tak. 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 I tak. I za chwilę będziemy. Znaczy tak nie za chwilę. Wy możecie nic nie widzieć, ale ja to tak zrobiłem dziwnie. Miałem farta, bo przez chwilę miałem zatrzymywać, tak wiecie, dosłownie. Dobra, chyba myślę, że skończę na tym ten odcinek, bo nie było jakoś ciekawie. Taki odcinek, nie wiem, krótki może być, bo no, łącznie to jest 15 minuta, może 6, no nie, 15 minuta odcinka gdzieś tak. I no, nic się nie dzieje. Chyba że jedyne co zrobię, to zrobię piecyk i wypalę to żelazo. Dobra. A, tu już tu walnę. I tak, o. Ty, gdzie? <gasps> Kurwa jebana w dupę zajebana. Gdzie mój węgiel? No tak. Ale gdzie mój węgiel? Nie. Nie, no to jest skandal. Mój węgiel. Halo. Proszę pana. Nie. Nie mam węgla. Jest. O, tak. Taka piękna ulga. Tu jeszcze creeper. Nie. Nie. Zielony penis.
Tak, mój epicki odcinek. Nie będę sobie śmierci liczył, bo będzie żenada, wyjdzie mi 2356 śmierci, więc nie liczę nawet. O, jesteśmy, dobra. To ja myślę, że tutaj sobie zrobię faremkę. O ty skurwysynie, nie, tak się nie bawim na mojej posesji. Ści jaja, skurwa! O ty skurwysynie, nie. To już jest kurwa mordobicie. Kurwa, jak tak można? Na posesji kurwa mojej? Węgiel, ale... Możecie mi jaja lizać, pedały pierdolone. Idę na wojnę z kliperami. Stop penisom. Zielonym. Tak. Koniec. Nie jestem jakiś pederasta. Dobra. To się niech przepala, ale moja mama robi obiadek, jak pięknie pachnie. Po prostu. To tak, idziemy zrobić motykę. A, ale jak ja poprowadzę wodę, to jest pytanie. No nie chcę tego. Ale chwila, tu gdzieś była woda. Tylko mi się tak wydawało, że w którymś z tych tutaj momentów była woda. Tu nie ma nic. Jezus Maria, będę musiał na dole zrobić farmę. No i tak nie będzie duża. Dobrze, że mi drzewko już urosło, przynajmniej jedno. Ale jesteśmy wysoko, ale tu będzie epicki domek, jak tutaj wszystko zrobię. Dobra. Tak, zrobię sobie wiaderko, pójdę po wiaderko, zrobię sobie nieskończone źródełeczko. Gdzieś tutaj. Mogę już nawet zrobić. Wow, co to? A taka płytka naciskowa fajna. I od razu przepalę moje mięszko. Chodźcie, dobra, a ja teraz idę po wodę. Tylko może zostawię wszystko w domku, bo tak jak się, brzydko mówiąc, zajebę. A znając mój skill, to na pewno tak się stanie, więc... A, tu jest woda przecież, tu jest gdzieś stawik, jest. Trafię? Jebać. Wiedziałem! Dobrze, że mam łóżeczko blisko to. Dobra, teraz trafię jak na serwie SKKF-a. Pięknie. Skok z bungee, tylko że u niego to nic nie widać prawie. Ale mogłem dwa zrobić. I weź się teraz tam dostań. Nie! Ale zwaliłem. Może po drodze więcej nasionek pozbieram, bo tak... Nie no, gdzie ja idę? Bo tak trzy nasionka mam tylko to. A chlebek by się przydał. Oczywiście teraz zrobię taką malutką farmę, potem może poprowadzę, nie wiem, jakąś automatyczną, wiecie, pistony i te inne bajery. Na razie to, żeby było na dwa chlebki. Dobra, starczy na dwa.
Jest, dobra. Znaczy, jest, dobra. Nie, nie ma. Jeszcze jedno nasionko, żeby było w pobliżu. No nie, no. To jest skandal. To jest kurde skandal. No, dajcie mi nasionko. O, dzięki. Dobra, możemy iść tędy. Tak, to zrobię. I myślę, że skończymy nad tym odcinek, ponieważ odcinek trwa już teraz z 20 minut, więc po co go przedłużać? A i tak nie ma sensu teraz jeszcze nagrywać dalej, ponieważ i tak już wszystko, co miałem zrobić, zrobiłem. Byłem w tych kopalniach, wziąłem troszeczkę tych surowców. W ogóle w pobliżu nie ma kopalni, to jest jednak minus. Będę musiał zrobić chyba, jak zrobię już domek, taki mega nieziemski otwór w głąb, znaczy no w dół. W dół tej jakże dużej góry. Popatrzcie, na razie znajdujemy się, sorry, że ruszyłem mikrofon. Nie. No, znajdujemy się na 108 poziomie. A w ogóle w Minecrafcie można maksymalnie mieć 256 chyba, coś takiego. I tak, no właśnie, i o, jesteśmy jeszcze daleko, możemy jeszcze jakieś góry zrobić, znaczy góry, wieże, to by było koksiarskie. Ty, no jaki sobie podsunąłem pomysł. Dobra, i w tym miejscu sobie pierdzielniemy naszą farmę. Tylko idę po motykę. Oczywiście mój domek bez części dachu. Tak, no, jak widzicie, to jest cud architektury. To jest tak zwany domek z widokiem na niebo, takie wiecie. Tu jest dach. Jak się budzisz, wstajesz tutaj, podchodzisz. O, ale piękne słoneczko, nie? To jest tak z myślą zrobione dla takich, wiecie, ludzi, optymistów, wiecie, że wychodzi ranek, pięknie, wszystko, słońce świeci, nie? Co tam, nie? Że creeper ci stoi za drzwiami, jebnie ci, wybuchnie cały dom, ale ty masz dziurę w dachu i wszystko widzisz, nie? Jak tam ci rośnie, wszystko. Dobra, ej, nie wziąłem wszystkich tych sadzonek. To jest całe moje. Ty, a właśnie da się zrobić tak, że podchodzę tutaj, tak wiecie, chytrze. Aż się, dobra. I jedziemy. No, o, dobra. Idziemy. I muszę to jakoś rozplanować tak, żeby było 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bam, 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 bam. Okej, to pozbieram oczywiście. Dlaczego? Po co ma się marnować, nie? Jak może iść w dobre ręce. W bardzo dobre.
No. Dobra. No to tyle by było na tym odcinku. Tyle by było w tym odcinku. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Poczekajcie, pójdę do domku, będzie tak epicko. Będzie tak nastrojowo. Tak się zastanawiam, czy może wieczorem nie nagram jeszcze odcinka z BF-a lub z jakiejś innej gry może. Nie wiem, bo myślę, że myślę się nad jedną grą, żeby nie wycofać jej, ale to może później jakiś odcinek zrobię. Na razie to myślę, że odcinek wam się spodobał. Może w tym odcinku nie było zbytnie atrakcji, ponieważ uciekłem na 2 godziny, ale to nie będzie widać, to będzie ucięcie i wiecie. Nic. Było śmierci trochę, było dużo creeperów, założyliśmy farmę, która jest tam gdzieś za nami, o, jest widać po prawej. To co zrobiliśmy? Zrobiliśmy farmę, pozbieraliśmy trochę węgla, żelaza, mamy wiadro, mamy motykę. Tyle mamy po dzisiejszym odcinku. Dobra, myślę, że odcinek wam się spodobał. Subskrybujcie, łapkujcie. W następnym odcinku myślę, że coś pokombinuję z moim domkiem, a w międzyczasie może poszperam troszeczkę w jaskiniach i wyrobię sobie surowców na domek. No, tak chyba zrobię. Dobra, nareczka.